Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj temat ze strony 193. Polska w latach 70. XX wieku, więc będziemy poznawać to, co się działo około 50 lat temu. Jakie mamy cele? Przede wszystkim skupimy się na tym, żeby poznać sytuację wewnętrzną Polski w latach 70. I tą sytuację przede wszystkim rozstrzygniemy pod względem gospodarczym, czyli poznamy gospodarkę, to jest nasz cel, poznać gospodarkę lat 70., bynajmniej jej początek. Słuchajcie, ostatnio skończyliśmy na tym, że w grudniu 1970 roku buntuje się polskie wybrzeże, Trójmiasto, można powiedzieć, staje, wprowadzony jest stan wyjątkowy. Ówczesny przywódca państwa Władysław Gomułka podejmuje decyzję o użyciu wojska, strzela do ludzi, dochodzi do zamieszek, do demonstracji. Mówiłam Wam też, że ta sytuacja z grudnia 1970 roku znalazła swoje odzwierciedlenie w sztuce, kiedy to współczesny twórca Kazik nagrał też utwór Janek Wiśniewski padł. Warto sobie to przeanalizować, jeszcze raz o tym mówię. Sytuację mamy złą. Interweniuje Rosja. Rosja żąda natychmiastowej tutaj poprawy. Ta poprawa miała polegać na tym, że w sytuacjach kryzysowych zmieniamy władzę. Taki był styl rządzenia Polski komunistycznej i tak też dzieje się w tej sytuacji. Gomułka zostaje odsunięty od władzy, zostaje odsunięty razem ze swoim premierem, z Józefem Cyrankiewiczem i powołany zostaje nowy sekretarz, nowy przywódca. Tym razem jest to Edward Gierek, a funkcję premiera przejmie Piotr Jaroszewicz. Słuchajcie, Edward Gierek. Kim jest ta postać w tamtym czasie? Był sekretarzem partii w Katowicach i był dobrze odbierany przez społeczeństwo. Dlatego zdecydowano się, że Edwardowi Gierkowi powierzymy funkcję pierwszego sekretarza i teraz on będzie przewodził państwu. Rzeczywiście tak się dzieje. Gierek już na samym początku obrał całkiem inną taktykę niż Gomułka. Gierek nie sięga po broń, nie sięga po środki przymusu. Gierek w chwili, kiedy na przykład w Szczecinie wybuchają strajki, to Gierek sam jedzie na to spotkanie i rozmawia z robotnikami, wsłuchuje się w ich żądania i stara się robić cały czas dobre wrażenie. Aby takie dobre wrażenie też utrzymać, podejmuje decyzję o odbudowie Zamku Królewskiego w Warszawie.
Dodatkowo nawiązuje dobry układ z Kościołem katolickim. Kościół powoli wraca do łask. <clears throat> Tutaj godzi się na budowę nowych po prostu, słuchajcie, świątyń. To jest taki ukłon w stronę Kościoła. Kolejnym ukłonem jest dostrzeżenie inteligencji i dosyć sporą pulę pieniędzy postanawia Gierek przeznaczyć na początku oczywiście swoich rządów na rozwój nauki. I to wszystko powoduje, że Polacy zaczynają Edwarda Gierka darzyć dosyć dużym zaufaniem, czyli dobrze się wkupuje w łaski społeczeństwa. Gierek miał swoje marzenia. On chciał, żeby nasze państwo było nowoczesne, żeby było takie bardziej zachodnie, żeby gospodarka prężnie działała. Żeby to osiągnąć, musiał dogadać się ze Związkiem Radzieckim. Używa się takiego określenia w podręczniku, jak sobie zerkniecie na 193 stronie, że razem ze swoją ekipą tutaj chciał zbudować tak zwaną drugą Polskę. W związku z tym potrzebował nowoczesnej technologii z Zachodu. No, żeby tą nowoczesną technologię z Zachodu otrzymać, to musiał mieć zgodę Związku Radzieckiego. On argumentował to w taki sposób, że dobrze byłoby zaciągnąć pożyczki na Zachodzie, przeznaczyć je na przemysł i nasze państwo zacznie coś produkować, nadwyżkę następnie sprzedawać za granicę, a z pieniędzy uzyskanych będziemy w stanie spłacić kredyt. I na to też się godzi Rosja. W związku z tym za czasów Gierka zaciągnięto bardzo wysokich kredytów. Tu możecie sobie sprawdzić, czy te kredyty Gierka są w ogóle spłacone. Dla tych osób zainteresowanych, weźcie sobie poszperajcie, jak wygląda kwestia dzisiaj kredytów, które zaciągnęliśmy w latach 70., czy one są spłacone, czy nie są spłacone, jakie to były kwoty, żeby to sobie porównać. Rzeczywiście takie kredyty udało się z Zachodu uzyskać. I na co one poszły? Na stronie 100, słuchajcie, 94 macie fantastyczny tekst, który nam krok po kroku pokazuje tutaj, wszystko jest w rozpisce, na co takie kredyty są przeznaczane. Słuchajcie, przede wszystkim przemysł ciężki i górnictwo. Buduje się takie przedsiębiorstwa bardzo duże. Mamy tu wymienione Huta Katowice, słuchajcie, Port Północny w Gdańsku, kopalnia węgla w Bełchatowie. Fabryka samochodów małolitrażowych, czyli tam, gdzie produkowany był tak zwany mały Fiat, w Bielsku Białej i w Tychach. Dodatkowo na francuskiej licencji rozpoczyna się budowę Jelcza. W Warszawie takiej na licencji amerykańsko-kanadyjskiej zaczyna się budować Ursus, czyli ciągniki Ursus. Mamy bardzo duże usprawnienia za czasów Gierka w transporcie, w komunikacji. Wybudowana zostaje taka pierwsza autostrada pomiędzy Katowicami a Warszawą, która przez kierowców nazywana jest Gierkówką. Dodatkowo w Warszawie, samej Warszawie wznosi się dworzec centralny. Buduje się tak zwaną trasę łazienkowską, czyli taką obwodnicę Warszawy. W nowych przedsiębiorstwach 1 800 000 osób znajduje zatrudnienie i jest to akurat w tamtym czasie bardzo korzystne, ponieważ lata 70. to są lata, kiedy ludzie, którzy urodzili się na początku lat 50., pod koniec lat 40., to są ludzie z tak zwanego wyżu demograficznego i teraz wchodząc w dorosłość natrafiają na czasy, gdzie tych przedsiębiorstw jest dużo i praca po prostu jest. Świetnie to wygląda, czyli bardzo dużo się w tym państwie dzieje. Gierek miał też takie swoje ulubione hasło propagandowe, aby Polska rosła w siłę, a ludziom żyło się dostatniej. I to był jego plan, żeby po prostu było lepiej. Podnosi dodatkowo renty, podnosi płace, podnosi emerytury, słuchajcie. Rolnicy zostają objęci też dodatkowym ubezpieczeniem społecznym, a nie tylko pracownicy fabryk. Żeby dalej pójść na korzyść społeczeństwa, to zakupuje fabrykę w Rosji, która produkuje tak zwaną wielką płytę i rozpoczyna się, słuchajcie, budowa tak zwanych osiedli młodych. My doskonale znamy takie osiedle u nas w naszym mieście. Osiedle młodych właśnie budowane w latach 70. Rzeczywiście przez 10 lat powstaje 2,5 miliona mieszkań, tylko że jakość tych mieszkań, wykończenie jest po prostu fatalna. To jest jedno z najgorszych chyba, słuchajcie, fuszerek, jakie można było zrobić. Tutaj dla zainteresowanych polecam polską komedię, którą warto sobie gdzieś tam, może w tym wolnym czasie będziecie w stanie oglądnąć. Alternatywy 4. Jeżeli ktoś nie widział, to naprawdę polecam. To jest komedia, która pokazuje życie w latach 70., 80.
tak prześmiewczo, właśnie w takim wielkim blokowisku. Naprawdę bardzo fajne. Co jeszcze takiego dla ludzi? Czyli mamy mieszkania dla ludzi, mnóstwo pracy, nowe zakłady pracy, nowy przemysł się rozwija. Pamiętajcie, że jest to dalej przemysł ciężki. Dodatkowo zakupiono licencję na małego Fiata, ponieważ Gierek miał takie marzenie, że będzie to auto wszystkich Polaków, że każdego Polaka będzie stać na własny samochód, miał to być mały Fiat. Natomiast tu jest kwestia tego, że dostać ten samochód, ponieważ samochód był na tak zwane talony, czyli na, można tak powiedzieć, na takie kartki, no to trzeba było mieć albo znajomości, albo trzeba było, słuchajcie, bardzo, bardzo długo czekać. Mówimy czekać, to znaczy kilka lat czasami na taki samochód. Dodatkowo w sklepach na początku rządów Edwarda Gierka pojawia się telewizor kolorowy, pralka, lodówka. No słuchajcie, same synonimy luksusu dla ludzi. Zakupuje się licencję Coca-Coli, która była uznawana za taki syndrom lepszego życia, tak? To jest coś, co jest nienamacalne, coś ze Stanów Zjednoczonych, więc taką licencję mamy. Powstają kina, teatry, kawiarnie. W sklepach zaczynają pojawiać się cytrusy, banany. Dodatkowo powstają sklepy, być może o których słyszeliście, tak zwane peweksy, które oferują towary luksusowe, zachodnie, niedostępne w normalnych sklepach. I żeby zrobić zakupy w takim peweksie, to trzeba było mieć specjalne pieniążki, tak zwane bony towarowe, czyli takie nasze polskie dolary. Ja postaram się na następnych naszych zajęciach pokazać Wam chociaż, jak wyglądała taka waluta, taki środek płatniczy w Peweksie. No słuchajcie, genialnie się to wszystko rozwija. To, co wymieniłam, to sami pewnie zauważacie, że to jest bardzo duży, intensywny rozwój, tylko że on jest, pamiętajmy o tym, okupiony kredytem, który wzięliśmy na zachodzie, bardzo wysokim, a rzeczy, które wymieniłam, nie są rzeczami, które będą zarabiać. Mieszkania nie zarabiają. Licencja Coca-Coli za małe. Pojawienie się, słuchajcie, sklepów Peweksów z towarem luksusowym za słabe, bo ludzi dalej na to nie stać. Licencja na samochody no, na które się czeka kilka lat, nieopłacalne. Więc ten kredyt, który Edward Gierek wziął na początku swojej działalności, on zaczyna coraz bardziej ciążyć i coraz bardziej, słuchajcie, wymaga szybszej, intensywniejszej spłaty. I na tym chciałabym dzisiaj zakończyć, czyli tą pierwszą część, czyli to wizjonerstwo Gierka, który uważał, że no wszystko można w tym państwie zrobić, zrobić z niego genialne gospodarcze imperium. Co do samego Gierka jest też kilka ciekawostek, które się tak utarły. W 1971 roku wybucha kolejny strajk. Strajk, słuchajcie, który no, burzy pracę zakładów. I Edward Gierek postanawia pojechać do robotników i z nimi porozmawiać, tak? Jakiś konsensus osiągnąć. I do historii przeszła takie powiedzenie, że kiedy Edward Gierek spotkał się z robotnikami, to zadał im takie pytanie: pomożecie? I robotnicy mieli odpowiedzieć: pomożemy. No i odpowiedź jest nieprawdą. Robotnicy właśnie wcale tak nie odpowiedzieli, natomiast propagandę sukcesu trzeba było napędzać i puszczono gdzieś w informację, że robotnicy tak właśnie odpowiedzieli. Ten sam manewr chciał użyć po jakimś czasie jego premier, Piotr Jaroszewicz, który tym razem spotkał się z kobietami, z włókniarkami, te, które pracowały we włókiennictwie, też w momencie, kiedy był jakiś bunt, strajk, i też im zadał pytanie, no to co, drogie panie, pomożecie? No i włókniarki odpowiedziały nie. Natomiast propagandowo oczywiście pojawia się informacja, że na hasło pomożecie, naród odpowiadał pomożemy. Tą ciekawostką kończymy. Notatka słuchajcie, na Librusie. Przypominam, że to jest ostatni temat z działu. Dokończymy na następnym naszym spotkaniu, a potem już powtórzenie i sprawdzian. Dziękuję, do zobaczenia.